Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Używaj swojego wewnętrznego barometru prawdy, aby pamiętać, co jest dla ciebie ważne. Rozluźnij się i weź głęboki oddech. Czy to, czego chcesz, to naprawdę twój własny wybór? Czy to, dokąd zmierzasz, jest tym, czego najbardziej pragniesz? Zastanów się nad tym głęboko w tym momencie. Czy to, kim się stajesz do tej pory, było twoim własnym marzeniem, czy też spełnianiem czyjejś wizji siebie? Bądź ze sobą absolutnie szczerym. Przecież możesz być swoim najlepszym przyjacielem, prawda?
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.